Mam nadzieję, że nie zasłaniam <laughs> mikrofonu. Powiem tak, rozżalona tym po prostu, że mi uciekło Veleno Doré LM Parfums. Zapach, który, że tak powiem, już trochę znam, może już z pół roku, który zachwyca niesamowitą realnością, prawdą wiśni. Prawdą wiśni, takiej bym powiedziała bardzo wieczorowej, bardzo bordowej, bardzo głębokiej, to wytrawnej, to cierpkiej, bez jakiejś infantylnej nuty zasłodzonej. Bardzo elegancka, bardzo taka wieczorowa, niesamowicie ekspansywna, fenomenalny ekstrakt tej marki. Zresztą z tej samej serii co, nie wiem czy się mawia, Hysteric, Hysteric, który to z kolei jest generalnie kupowanym był przeze mnie zapachem kawowym, a ukazał też sobie owy, przyjmijmy, Hysteric, również taką nutę ciemnej wiśni obecną w Veleno, ale po prostu jako taki dodatek do tego wszystkiego. Być może jakiś składnik tak się na mnie układa i daje taki efekt, bo powiem szczerze, to nie jest pierwszy zapach, gdzie ja czuję wiśnie, że tak powiem, widmo wiśnie. Wiśni tak naprawdę w nutach nie ma, może nie są wspomniane, albo faktycznie jej nie ma, coś innego daje taki efekt. Na przykład czułam wiśnie w Vanitas, przynajmniej dawnej wersji, nie znam późniejszych, jeżeli były jakieś reformulacje z Profumum Roma. Czy też na przykład czułam taki efekt owocowości, takiej bardzo urokliwej dziewczęcej wiśniowości Playing with the Devil Kiliana, które to mi niestety wyparowały. Taki felerny flakon, zresztą słyszałam, że też podobne rzeczy się działy z niektórymi innymi zapachami innych marek. Wiem, że Olympic Orchids, jak dobrze mawiam, parują, czy też te chyba dawne Imaginary Authors. Ale przechodzę do dalszych <laughs> rozważań wiśniowych. Więc rozżalona przedstawię inne zapachy wiśniowe, które niesamowicie lubię, które bardzo doceniam. Na razie niestety Veleno mam dosłownie kapkę, resztkę. No cóż, mam dwa flakony Cherry Punk Room 1015. Uważam, że jest to marka, gdzie ma świetny stosunek ceny do jakości. Ta wiśnia jest przepięknym zapachem. Bardzo intensywnym, ekspansywnym, ogoniastym, taka bym powiedziała nowoczesna wiśnia z też taką trochę nutą skórzaną. Ja wiśnię wyczuwam też w flagowcu tej marki, czyli tym Ten Fifteen, natomiast tam bardziej momentami taki jogurt wiśniowy się robi, a czasami taka owocowość plus też nuta takiej skóry, ale takiej bym powiedziała bardzo cielesnej, nie jakiejś takiej ostrej, nie jakiejś takiej mocno zaznaczonej i wyrazistej. Mam też Eve Goes Eden, taką wiśnię bardziej dziewczęcą, bardziej słodkawą. Kończy mi się czas, pokażę, że mam też wiśnię B, Blood Concept.